O, dzisiejszy filmik zaczniemy sobie od frontu tutaj przed y, domem. Trawy nam zaczęły już kwitnąć, zakwitać. Tutaj mamy na spodzie <clears throat> seslerię. Y, za nim jest y, palczatka miotlasta i rozplenica. Na razie sobie obejrzymy to z daleka, a zaraz przejdziemy do środka i zobaczymy to. Tu jeszcze są bergenie, rdest, perukowiec. No i następne trawy. I zaraz je zobaczymy z drugiej strony. O, proszę, tak wygląda przód, przed ogródek. Tam była lewa strona, teraz y, prawa strona przed domem, a tu jest lewy bok, który wygląda tak. Miskanty zebrinusy, bergenie, no i trzmieliny na pniu. A także tutaj mamy tuję, a tutaj z boku ja to nazywam chochołem. Też odmiana tui.
Po tych upalnych dniach dzisiaj mamy załamanie pogody. Całą noc padało, teraz chwila jest przerwy. Też nie wiadomo, czy zaraz nie będzie padać. Zobaczmy trochę zieloności z tyłu ogrodu. Tutaj chciałbym zrobić taką, żeby to się później nam rozwinęło, rozrosło. Prosa, miskanty z tyłu. I taką ścianę tutaj chciałbym mieć. Tam jest z lewej strony też miskanty i turzyce. One nie są uschnięte, to są te turzyce takie brązowe. No, a prosa tak wyglądają. Tutaj pole mamy perowską. To pewnie będę jeszcze tutaj dokupywał, żeby po prostu była gęściejsza ta ściana. O, popatrzmy sobie cynie, które nam z własnego siewu wyszły. Trzy kolory budlei Dawida. Z pięknym zapachem. Akurat nie ma teraz motyli, bo deszczyk lekko siąpi. No ale takie mamy kolory. Po tych wszystkich e, budlejach teraz jeszcze czas jest na zbliżenia różnych kwitnących kwiatków.
No, te rudbekie po prostu są fantastyczne. No i dzisiaj tak będzie bardziej na zielono, ale nie do końca, bo oto mamy niespodziankę, do której się zbliżam. Oto nasza słynna balia, a w niej kolejna lilia.